Hej wszystkim, z tej strony Wojtek i jak wiecie lub nie, 64. ceremonia rozdania nagród Grammy już w najbliższy weekend, także czas zająć się omówieniem 10 płyt, które w tym roku zostały nominowane do tej najważniejszej nagrody w branży muzycznej. I zacznijmy może od samego faktu, że na ostatnią chwilę rozszerzono tegoroczną listę nominacji w kategoriach głównych do aż 10 pozycji czy do 10 miejsc, co było decyzją dość zaskakującą, ale jednocześnie z biegiem czasu oceniam to jako krok w dobrą stronę, biorąc pod uwagę, jak ciężko jest obecnie pokazać szeroki wachlarz najlepszej muzyki wydanej w danym roku. Także te 10 nominacji to być może duża grupa, ale jednocześnie to bardzo dobra reprezentacja tego, jaka muzyka została wydana w zeszłym roku i jak dużo było dobrych, wartościowych projektów. Mamy więc do omówienia 10 płyt, które na potrzeby tego filmiku podzieliłem na 5 par tematycznych, więc zacznijmy od pierwszej z nich, czyli dwóch płyt, które według mnie nie zasłużyły na nominację wcale i nie mam pojęcia, co robią na tej liście. I myślę, że bez zaskoczenia na pierwszy ogień idzie tutaj oczywiście Justice Justina Biebera, bo ja naprawdę nie mam pojęcia, w sensie mam pojęcie, czemu ta płyta się znalazła na tej liście, jakby wszyscy wiemy, ale to jest nowy wymiar piekła. Justice można uznać za dobrą płytę tylko w ramach dyskografii Justina Biebera. W każdym innym kontekście ten album jest przezroczysty i nie ma jakiegokolwiek ponadczasowego przekazu czy interesującej zawartości, do której będzie się chciało wracać za kilka lat. Mam nadzieję, że nie ma on większych szans na wygraną, ale sam fakt, że znalazł się w ogóle na tej liście, powinien być ogromną czerwoną flagą dla Akademii i punktem wyjścia do dyskusji w najbliższym roku czy w najbliższych latach, jak sprawić, żeby sytuacje takie jak ta nie powtarzały się w przyszłości, szczególnie kiedy mówimy o przejściu na głosowanie większościowe i na głosowanie blokowe, bo bądźmy szczerzy, ten album został nominowany tylko dlatego, że bardzo duża grupa osób została przekonana do tego, żeby na niego głosować. Już pomijam fakt, że lista producentów i osób, które pracowały nad tym albumem, to jest jakieś 17 tysięcy osób, więc jeżeli każda osoba, która pracowała przez choć 2 minuty nad tym albumem, zagłosowała na niego do albumu roku, no to wiadomo, że wygra. Jakby bajzel nad bajzlami, idziemy dalej. Drugi album, którego nominację w tej kategorii powinno się uważać za przestępstwo, to płyta Her, Back of My Mind i naprawdę nie mam pojęcia, co ta płyta tutaj robi i jakim cudem ona się tutaj znalazła i jakim cudem 17 rok z rzędu Her jest nominowana w kategoriach głównych. Jakby kochamy bycie faworytką Akademii, ale to jest taki bajzel, w sensie ta płyta po pierwsze ani nie była jakimś ważnym mainstreamowym momentem, żeby ją nagrodzić nominacją, ani to nawet nie jest blisko bycia najlepszym, co dostaliśmy z kręgu muzyki R&B w 2021 roku, więc dosłownie co to tutaj robi? Absolutnie nie polecam wam przesłuchiwać sobie tej płyty, bo jest wtórna i nudna. Zamiast tego przesłuchajcie sobie 4 inne płyty nominowane do Best R&B Album i dopiero później ewentualnie włączcie sobie album Her i dajcie znać, kto z tej piątki zasłużył na wygraną w ramach muzyki R&B i na nominację do albumu roku. Czas teraz na dwie płyty, które być może średnio zasłużyły sobie na nominację do albumu roku, ale jednocześnie nie jestem zły, że się na tej liście ostatecznie znalazły, bo są to na pewno wartościowe projekty i po pierwsze porozmawiajmy tutaj o Planet Her, Doja Cat. W sensie to jest na pewno najbardziej wiralowy projekt ze wszystkich nominowanych w tej kategorii, a po drugie jest to płyta, która dosłownie zabetonowała ostatecznie pozycję Doji jako jednej z najważniejszych królowych muzyki pop najbliższych lat. Jeśli chodzi o potencjalną wygraną tej płyty w tej kategorii, to mam nadzieję, że możemy się zgodzić, że to nie jest album roku 2021 i wydaje mi się, że sama Doja nie uważa raczej Planet Her za jakieś przełomowe muzyczne arcydzieło. Ona po prostu bardzo dobrze bawi się, tworząc muzykę, a Planet Her to eksplozja jej kreatywności i ciekawych bitów, które pokochały miliony fanów. Drugą płytą, którą chcę omówić w ramach tej pary albumów, jest Love for Sale i mimo że nadal uważam, że ten projekt został nominowany głównie jako wyraz podziękowania czy zwieńczenia kariery Tony'ego Bennetta, to uważam, że zbyt surowo oceniłem go w moim filmiku z reakcją na nominację. Dzisiaj po kilkukrotnym przesłuchaniu tej płyty jestem w stanie przyznać, że jest to projekt bardzo ciekawy, interesujący i nie chodzi nawet o to, jakie piosenki zostały na niego wybrane i jak zostały zaśpiewane, bo według mnie to, co jest najlepszą częścią tego albumu, to jest ta przyjaźń, która łączy Gagę i Bennetta. Słuchanie tego, jaką radość sprawia im wspólne śpiewanie, jak idealnie dopełniają się wokalnie i jak żywa i naturalna jest chemia między nimi, sprawia, że słucha się tego albumu z szerokim uśmiechem na twarzy, bo słychać wyraźnie, że oni oboje szanują się jako przyjaciele i muzyczne legendy i dzięki temu możemy razem z nimi płynąć przez poszczególne single niezwykle lekko. Muszę też pochwalić i zwrócić waszą uwagę na niesamowitą produkcję tego albumu, w sensie to, jak idealnie oddano tutaj klimat tego przedwojennego jazzu, to jest coś naprawdę niezwykłego i niebywałego. Wszystkie instrumenty i aranżacje brzmią jak żywcem wyjęte z tamtej epoki, dzięki czemu cały ten album brzmi bardzo elegancko, ale jednocześnie ma w sobie te współczesne elementy, które sprawiają, że każdej piosenki słucha się niezwykle lekko i bardzo fajnie płynie się przez całą tą tracklistę. Wiele osób obstawia ten projekt jako czarnego konia tegorocznych Grammy, czyli płytę, która niespodziewanie zgarnie wszystkie możliwe nagrody w ramach właśnie próby celebracji Tony'ego, zanim odejdzie on na muzyczną emeryturę. I mam nadzieję, że do tego nie dojdzie. W sensie Tony Bennett to już jest muzyczna legenda i ma już on na swoim koncie Grammy za album roku z 95. Także nie rozumiem, po co miałby teraz dostawać jakieś takie nagrody pocieszenia czy cokolwiek, szczególnie, że to by wywołało lawinę krytyki i hejterskich komentarzy w internecie i tak dalej. Więc sama nominacja tej płyty do albumu roku to już jest ogromne wyróżnienie i celebracja muzyki Tony'ego Bennetta. I to też jest, w sensie przynajmniej dla mnie, to był bardzo ciekawy moment i próba otwarcia się na pop w wydaniu takim bardziej klasycznym czy bardziej jazzowym i to już jest ogromna zasługa.
Więc wydaje mi się, że nominacja to jest wystarczające wyróżnienie dla tej płyty, ale zobaczymy, jaką decyzję podejmie Akademia. Mam nadzieję, że nie będą przesadzać, ale jakby kto wie. My tymczasem przechodzimy do kolejnej pary albumów i tym razem są to dwie płyty, które były dla mnie największym zaskoczeniem tegorocznej stawki, szczególnie biorąc pod uwagę, jak zareagowałem na nie w listopadzie w moim filmiku z reakcją na nominacje. Także po pierwsze mamy tutaj Dondę Kanye Westa i <laughs> zacznijmy od tego, że naprawdę ciężko jest obiektywnie w ogóle ocenić ten album, nie tylko biorąc pod uwagę to, co Kanye West wyprawia w internecie w ostatnich miesiącach i tygodniach i jakby odstawmy na chwilę ten chaos na bok. Nawet biorąc pod uwagę samą dyskografię Westa, ciężko ocenić Dondę, nie znając właśnie kontekstu tego, skąd się ten album wziął. Uważam, że jeżeli miałby to być pierwszy album Kanye, jaki mielibyście przesłuchać, to nie słuchajcie go i zamiast Dondy przesłuchajcie najpierw jeden albo najlepiej kilka z jego poprzednich albumów, szczególnie 808s and Heartbreaks i My Beautiful Dark Twisted Fantasy, bo według mnie, żeby zrozumieć geniusz Dondy, trzeba zrozumieć, skąd wzięło się brzmienie, które dostajemy na tej płycie. Według mnie Donda to nie jest najlepszy album Kanye Westa, ale to jest album, którym pokazał on światu, że nadal ma pełne prawo nazywać się muzycznym wizjonerem czy geniuszem. W sensie, jeżeli chodzi o warstwę produkcyjną, to ten album jest najlepszym ze wszystkich nominowanych w tej kategorii i naprawdę lata świetlne dzielą Dondę od wszystkich innych płyt nominowanych do albumu roku w tym roku i to mogę stwierdzić i to jest jakby fakt i nie można z tym polemizować. Naprawdę niebywałe jest to, jak z jednej strony Donda to jest pokaz megalomanii Kanye, a z drugiej to jest projekt bardzo minimalistyczny w pewnym sensie. Ale właśnie te wszystkie paradoksy i niuanse można wyłapać tylko wtedy, kiedy zna się całą albo przynajmniej część dyskografii Kanye i można zauważyć, że brzmienie Dondy to jest tak naprawdę połączenie kilku zestawów pomysłów, które Kanye dał nam już na swoich poprzednich płytach w ostatnich 10 latach. Niestety jest to także album koszmarnie długi i przesłuchanie go w całości za jednym razem graniczy naprawdę z cudem, także nie bójcie się. Wystarczy przesłuchać połowę albo 2/3 tej tracklisty, żeby zbierać szczękę z podłogi przez kilka minut, szczególnie jeżeli włączycie sobie ten album na dobrych słuchawkach i usłyszycie to, jak wiele pracy włożono w każdą piosenkę, w każdą minutę tego albumu, ile tu jest sampli, ile tu jest nawiązań, ile tu jest dziwnych pomysłów, które jednocześnie się sprawdzają i nie są przypadkowe, w sensie to, ile jest gości na tej płycie i oni wszyscy mają swoje miejsce na niej i to nie jest chaotyczne. Naprawdę i kiedy się da tej płycie szansę i kiedy się w nią wsłucha, to naprawdę odbiera mowę, jak dobry jest to projekt, jak bardzo przemyślany i jak dużo tytanicznej pracy włożono w to, żeby on brzmiał w taki, a nie inny sposób. Ale zostawmy już Kanye i jego dziwne muzyczne wizjonerstwo i przejdźmy do drugiej płyty, która zaskoczyła mnie równie pozytywnie co Donda, a chodzi tutaj o album We Are Jona Batiste. Jeżeli oglądaliście moją recenzję sprzed kilku dni, to wiecie, że to jest projekt, w którym ja zakochałem się od pierwszego odsłuchu, bo na tle całej tegorocznej konkurencji wyróżnia się niesamowitą radością, pozytywnym przekazem i taką bezinteresowną miłością do tworzenia muzyki. Jest to płyta, która jest hołdem w stronę legend muzyki soul i R&B, ale jednocześnie odwołania do klasyki niezwykle ciekawie mieszają się tutaj ze współczesnymi pomysłami na produkcję. I choć wiem, że realnie ten album nie ma większych szans na zwycięstwo w tej kategorii, to i tak cieszę się, że mogłem przynajmniej poznać twórczość Johna, bo wracam do tej płyty regularnie i bawię się przy niej za każdym razem tak samo dobrze, a do tego ta nominacja pokazuje też, że mimo że Akademia skręciła w tym roku w głosowanie większościowe, to nadal będzie potrafiła docenić dobrą, nie mainstreamową muzykę, także jestem przynajmniej dobrej myśli, jeżeli chodzi o przyszłoroczne czy kolejne zestawy nominacji w kolejnych latach, a jeżeli wy nie znacie jeszcze albumu We Are, jeszcze go nie przesłuchaliście, to zachęcam do nadrobienia zaległości, a jeżeli potrzebujecie więcej powodów, dla których powinniście przesłuchać tę płytę, to zapraszam do mojej recenzji, bo tam będziecie mogli usłyszeć całą litanię zachwytów nad tym projektem. Czas na przedostatnią parę albumów i są to dwie płyty, za które będę trzymał kciuki, jeżeli chodzi o wygraną, ale jednocześnie to nie są moi ściśli faworyci do zwycięstwa, jeżeli chodzi o tegoroczne rozdanie nagród Grammy. Także po pierwsze porozmawiajmy o Evermore Taylor Swift i porozmawiajmy w ogóle najpierw o tym, jakim cudem to właśnie ta płyta została dopisana do listy nominacji na ostatnią chwilę z 9 czy tam 10 miejsca, w sensie jakby dosłownie zatrzymajmy się na chwilę i spróbujcie sobie jakby uświadomić, że więcej osób w Akademii głosowało za nominacją do albumu roku dla płyty Justice niż dla Evermore, jakby to już to jest siódmy krąg piekła. Jak wiecie lub nie, jestem oddanym fanem Taylor Swift, więc niech moją miłość do tej płyty najlepiej pokaże wam fakt, że nie zrobiłem jeszcze o niej pełnej recenzji, bo nie wiem, jak miałbym w 20-minutowym materiale opisać czy pokazać wam całą listę rzeczy, za które kocham ten album, bo jakby ten filmik trwałby 7,5 godziny. Evermore to według mnie projekt bardziej popowy niż folklore. Wydaje mi się, że jest to też projekt nieco bardziej pozytywny, jeżeli chodzi o przesłanie, choć jednocześnie według mnie ten album może być najlepiej odbierany tylko w szarej, jesiennej aurze, kiedy spacerujemy w lekkim deszczu, dookoła nie ma za dużo ludzi i możemy na spokojnie chłonąć poszczególne teksty w skupieniu. Nie sądzę, że ten album ma jakiekolwiek szanse na zwycięstwo w tym roku, ale jednocześnie cieszę się, że Akademia doceniła ogrom pracy, jaki Taylor, Jack Antonoff i cała reszta ekipy włożyli w stworzenie tego projektu. Także mimo, że realnie Evermore ma małe szanse na zwycięstwo, to nadal jest to dla mnie jedna z najlepszych płyt wydanych w zeszłym roku, a przynajmniej w ramach płyt nominowanych do albumu roku jest to na pewno mój faworyt do wygranej. Drugą płytą, którą chcę omówić w ramach tej pary albumów, jest Montero Lil Nas Xa i od razu mówię, że ta część z Was, która nie widziała jeszcze mojej recenzji tej płyty, ale widziała mój filmik z reakcją na nominację w listopadzie, może być trochę zszokowana, ale dzisiaj Montero to jest dla mnie projekt naprawdę wyjątkowy, chociaż nie brak mu też słabszych momentów. Montero to album szczery i odważny, pełen ciekawych aranżacji i fantastycznych tekstów, a przede wszystkim jest to projekt, w którym Lil Nas X udowodnił, że Old Town Road to nie jedyna rzecz, za którą zostanie zapamiętany w popkulturowej świadomości. I choć nie jest to mój ścisły faworyt do zwycięstwa, to jednocześnie mam naprawdę nieodparte wrażenie, Że w tym roku Akademia mogła się podzielić na dwa równe obozy, jeżeli chodzi o głosowanie pomiędzy płytą Olivii a płytą Billie, przez co żaden z tych albumów nie osiągnie wystarczającej liczby głosów, żeby wygrać i wygra jakaś trzecia płyta, która po prostu przez przypadek zdobędzie tych głosów więcej. I właśnie wydaje mi się, że tą trzecią płytą powinien być album Montero, bo to będzie zwycięstwo na pewno zaskakujące, ale jednocześnie nieprzesadzone, biorąc pod uwagę, jak dobra była ta płyta, jak bardzo była ona mainstreamowym sukcesem i jak bardzo ciekawy przekaz ze sobą niesie. I tym samym zostały nam już do omówienia tylko dwie płyty, czyli dwa moim zdaniem najlepsze muzyczne momenty zeszłego roku. Dwie płyty, które uważam za ścisłych faworytów do zwycięstwa i mam nadzieję, że jedna z nich zakończy najbliższy weekend z tytułem płyty roku 2021. I zacznijmy tutaj może od Sour Olivia Rodrigo, czyli przede wszystkim jednej z najlepszych płyt debiutanckich ostatnich lat. W sensie jest to album niezwykle dojrzały, ale jednocześnie taki, który nadal opowiada o miłości i złamanym sercu w sposób nastoletni i prosty, co jest naprawdę odświeżające, a do tego talent pisarski, jaki na tej płycie pokazała Olivia, to jest coś momentami naprawdę szokującego. I choć uważam, że ta płyta zasługuje na tytuł albumu roku 2021, to jednocześnie boję się, że Olivia albo nie wygra w tym roku żadnej statuetki, albo zgarnie dosłownie wszystko, tak jak Billie 2 lata temu. I tak jak w przypadku płyty debiutanckiej Billie 2 lata temu, tak samo w tym roku przy okazji Sour mam wrażenie, a wręcz mam pewność, że Olivia ma jeszcze przed sobą dosłownie całe życie, żeby stworzyć album lepszy niż Sour i wtedy być faworytką do wygrania albumu roku i wtedy wygrać ten tytuł i wtedy wygrać tę statuetkę. Więc na ten moment, gdybym to ja był członkiem Akademii i mógł oddać swój głos, to powędrowałby on właśnie do albumu Billie Eilish, czyli do Happier Than Ever. Happier Than Ever to dla mnie już dzisiaj projekt ponadczasowy, jeżeli chodzi o przykład płyty opowiadającej o dojrzewaniu w cieniu własnej sławy. W sensie jest to album bardzo szczery, a jednocześnie Billie i Finneas wyszli tutaj ze swojej strefy komfortu, zarówno jeżeli chodzi o teksty, aranżacje, pomysły na produkcję, mimo tego, że pewnie spodziewali się, czy byli świadomi tego, że czeka ich za to fala krytyki ze strony ich niedawnych fanów, którzy byli przyzwyczajeni przecież do zupełnie odmiennego brzmienia. Jest to album zrywający z poprzednim wizerunkiem Billie, ale nie dlatego, że 2 lata temu była ona nieszczera ze swoimi fanami, albo że teraz kogoś udaje, tylko dlatego, że w tak młodym wieku każdy z nas, niezależnie od popularności, ma okresy różnych, czasem skrajnych zainteresowań i inspiracji. Także ja już nie mogę się doczekać, w którą stronę Billie skręci przy okazji swojego kolejnego projektu, bo jestem pewny, że estetyka z Happier Than Ever nie zostanie z nami na zawsze. A na ten moment uważam, że to właśnie ta płyta najlepiej zdefiniowała w sensie muzycznym zeszły rok i jest to projekt, który się łatwo nie zestarzeje i do którego będziemy mogli wracać jeszcze latami. I to chyba tyle, jeżeli chodzi o moje opinie na temat wszystkich płyt nominowanych w tym roku do albumu roku. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej na temat tego, jak oceniam poszczególne albumy, to w opisie tego filmiku podlinkuję listę recenzji, które udało mi się przygotować, w sensie tych płyt, które udało mi się omówić w osobnych recenzjach i to zarówno w ramach albumu roku, jak i Best Pop Vocal Album, także zapraszam do Obejrzenia całej tej playlisty. Dajcie proszę znać w komentarzach, komu wy kibicujecie w tym roku do wygranej najbardziej, które płyty już znacie, a które chcecie jeszcze poznać. Tak naprawdę wydaje mi się, że tegoroczna stawka poza kilkoma dziwnymi decyzjami zarówno w kategoriach popowych, jak i w kategoriach głównych jest dość dobra i jest dość silna i jest dość dobrze dobrana, jeżeli chodzi o reprezentację ciekawej muzyki wydanej w zeszłym roku, także nie mogę doczekać się, żeby zobaczyć, kto wygra w poszczególnych kategoriach i co z tego wszystkiego wyjdzie. Choć jednocześnie pamiętajmy, że to jest tylko jakby jedno z wielu rozdań nagród i dosłownie na co dzień nikt o tym nie pamięta i nikogo to nie obchodzi. Ja dziękuję już za waszą uwagę. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, jeżeli ten filmik wam się podobał. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału. Pamiętajcie o oglądaniu innych recenzji związanych z nagrodami Grammy i nie tylko. Widzimy się za parę dni w filmiku z oceną tegorocznej ceremonii, także miłego dnia, miłego weekendu, miłego trzymania kciuków za swoich ulubionych artystów, miłego oglądania występów swoich ulubionych artystów, jeżeli będziecie oglądać ceremonię na żywo. Także wszystkiego dobrego, smacznej kawusi. Widzimy się za parę dni, czy cokolwiek. Narka!